Sylwia, a kogo ty byś jeszcze zobaczyła na parkiecie Tańca z Gwiazdami z gwiazd naszych polskich?
No, wiadomo, że chciałabym Dodę zobaczyć. <laughs> Chciałabym na pewno Dodę zobaczyć. E, teraz mam jeszcze, e, w sumie tak naprawdę chyba najbardziej na nią czekam, e, ponieważ patrząc na jej występy mm, na scenie, po prostu to, co ona wy, wyprawia, to ja się zastanawiam, co ona by pokazała tutaj w Tańcu z Gwiazdami.
No właśnie, no bo Doda y, ewidentnie trenuje po pierwsze, po drugie ma świetną sylwetkę, no i chyba y, ma ten dryk taki taneczny.
Madryk jest też, e, wiadomo, jest totalna, jest nieprzewidywalna e, i wydaje mi się, że jakby sama podwyższa swój poziom. Z koncertu na koncert, e, tak samo cała jej ta, e, trasa Aquaria, byłam, byłam na żywo, oglądałam, była petardą, więc ja nie wiem, ona to by musiała z lin zjechać, nie wiem, to walczyć z ogniem, czy no nie wiem, co jeszcze by wymyśliła, ale na pewno ma jeszcze wiele e, za kołnierzem pomysłów.
Show na pewno by takie wymyśliła na i każdy odcinek, żeby było co oglądać. Pytanie, czy jakby reagowała na opinię jurorów, którzy potrafią być surowi.
E, e, No, nie owijałaby w bawełnę. E, nawet teraz chyba gdzieś widziałam jej wywiad, że stanęła w obronie Beaty Kozidrak. <laughs> E, także no, i, e, Doda jest często kontrowersyjna, ale to też dlatego, że ona była kontrowersyjna i jakby wychodziła z tych ram. E, no dlatego raczej, raczej by się nie, nie przejmowała opinią jurorów.